Jestem Adele i śpiewam jak cwel. La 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 la. Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Kickster jedzie. Znajdujemy się w hali C w Ptak Warsaw Expo, gdzie 27 października odbędą się targi Warsaw Motor Show, na które Was oczywiście serdecznie zapraszam. Ale o tym powiem Wam później, bo teraz skupimy się na aucie, jakim jest Tesla Model S. Jak włożycie niegrzeczne dzieci do bagażnika i będą wam chciały uciec z tego bagażnika, to zobaczcie, co się będzie działo. Mama! Nie krzycz! Do Tesli mamy dołączoną drugą małą Teslę, która wygląda troszeczkę jak resorak. I tutaj w tym kluczyku, w tej małej Tesli są ukryte trzy przyciski. Pierwszy służy do tego, żeby otworzyć bagażnik z przodu. Jak widzieliście, naciskamy go dwa razy i nam się otwiera. Z tyłu mamy taki sam przycisk do otwierania tylnego bagażnika. No i żeby wejść do samochodu, musimy kliknąć na dach tego małego resoraka dwa razy. Nam się samochód wtedy otwiera i możemy jechać. Jak widzicie, nawet samo wsiadanie do Tesli, samo zbliżenie się do niej już nam pokazuje, że to jest bardzo nowoczesny samochód, taki bardzo futurystyczny. Ale właściwie dlaczego Tesla jest taka nowoczesna? Wynika to z wielu czynników. Po pierwsze, sama nazwa firmy nawiązuje do niedocenionego za życia wizjonera i wynalazcy, którym był Nikola Tesla. Był to człowiek, który wyprzedził swoje czasy i dopiero długo po jego śmierci mogliśmy dowiedzieć się o jego niebywałym geniuszu. Tesla był twórcą przeszło 120 pionierskich wynalazków, głównie związanych z elektrycznością oraz falami radiowymi. Niestety, pomimo swojego geniuszu, umierał w ubóstwie. Procesy sądowe odnośnie patentów na wynalazki, w szczególności radia, wykończyły Teslę finansowo. Bo nie wiem, czy wiecie, ale to właśnie Tesla, a nie Marconi był wynalazcą radia. Kickster bawi i uczy. Tesla na swój sposób był bardzo prostym człowiekiem, obdarzonym światłym umysłem i dobrym sercem. Chciał rozdawać prąd za darmo i tworzyć nowe standardy życia. Niestety jego nowatorskie myślenie oraz wynalazki wzbudzały strach i niepokój ludzi, którzy żyli w tamtym czasie. Nie wykluczano nawet powiązań Tesli z czarami czy z samym diabłem. Po wielu, wielu latach od śmierci Tesli Elon
Elon Musk.
Musk,
Musk, Musk, Musk.
czyli założyciel i właściciel PayPala, niejako połączył założenia Tesli odnośnie łatwego dostępu do Oraz swojego kunsztu do pomnażania pieniędzy. Pierwszym efektem tego założenia była Tesla Roadster, która powstała przy współpracy z Lotusem. Było to jednak zbyt mało i rok po objęciu przez Elona Muska stanowiska prezesa przedsiębiorstwa Tesla Motors światu ukazano prototyp siedmioosobowego liftbacka, który w niczym nie przypominał dotychczasowych elektryków. A dlaczego nie przypominał? Ano dlatego, że Elon Musk zadał sobie jedno bardzo ważne pytanie. Dlaczego wszystkie samochody elektryczne wyglądają tak, jakby producenci nie chcieli, aby ludzie je kupowali?
Nie wiem.
Jego własną odpowiedzią na to pytanie było auto, które miało wyglądać normalnie oraz być w pełni funkcjonalne. W 2012 roku ruszyła masowa produkcja modelu S. No to lekcję historii mamy odrobioną, także możemy przystąpić do jazdy. No ale jak przystąpić do jazdy w aucie elektrycznym, które nie ma silnika, nie ma skrzyni biegów i tak dalej, ale ten bieg jakiś trzeba wrzucić. Poza tym, że mamy tutaj panel, monitor 17-calowy przekręcony pionowo i wsadzony w deskę rozdzielczą, to poza tym nie mamy praktycznie tutaj żadnych przycisków. Mamy jeden od świateł awaryjnych, bo musi być, i drugi chyba tylko dlatego, żeby tutaj była jakaś symetria, jest od otwierania schowka. I to są wszystkie przyciski, które tutaj mamy. Reszta przycisków jest tutaj i też jest to okrojone tak bardzo, że są tylko te, które być powinny, czyli kierunkowskazy, to bardzo ważne dla kierowców BMW, i wycieraczki, które i tak są automatyczne, bo szyba ma oczywiście czujniki deszczu i tak dalej, oraz przycisk od tempomatu i od autopilota, którego postaramy się włączyć później. Ale żeby go włączyć, no to trzeba ruszyć tym autem. Wajcha jak w starych amerykańskich autach, bądź też w Mercedesach. Jeżeli ktoś jeździł nowymi Mercedesami, to wie, że ta wajcha jest wprost wyciągnięta z CLA i wsadzona tutaj, czy tam z innego Mercedesa. Także kładziemy sobie nogę na hamulec. D. Wskakuje nam tutaj na monitorku pięknie D. I możemy jechać. Cała filozofia.
I didn't think we could fall in love. Broken from the start, chained to our past. We had closed hearts. We are breaking free. It's just you and me.
A jeśli już chodzi o wrażenia z samej jazdy, to na pewno pierwszą rzeczą, którą ja zauważyłem, to nie jest to na pewno samochód dla dużych osób. No bo zobaczcie, to auto ma szyberdach. Gdyby nie ten szyberdach, to ja bym głową tutaj wadził, zobaczcie, w ten Jakże pięknie obszyty sufit. Także no, to nie jest auto dla dużych osób. Tym bardziej, że fotel już jest na maksa opuszczony na dół, siedzę w nim maksymalnie głęboko, także już nic z tym fotelem nie dam rady zrobić, a ustawiony mam go tak, jak powinienem mieć ustawiony. W sumie nawet jeszcze bardziej prosto powinienem mieć ustawiony, no ale tu już nawet już prawie o ten szyberdach wadzę głową. Mimo tego, że ma bardzo duże gabaryty, że jest dużą limuzyną i waży bardzo dużo, to jednak no ja się tutaj czuję tak, no gdyby nie było tego szyberdachu, to bym się tutaj nie mieścił, także z szyberdachem jest ok, ale nie wiem, co podczas wypadku powiedziałaby moja głowa, gdybym zrobił coś takiego. Nie wiem. Generalnie tym samochodem jeździ się tak jak każdym innym samochodem, tylko odczucie podczas puszczenia nogi z gazu jest o wiele intensywniejsze, bo samochód hamuje i odzyskuje energię. Tutaj właśnie na tym wyświetlaczu, gdy puszczam nogę z gazu, to się pojawia taki zielony pasek, który nam pokazuje, ile nam tych akumulatorów się ładuje. Tutaj oczywiście w opcjach na tym jakże wielkim panelu możemy sobie ustawić, jak mocne ma być to hamowanie. Że maksymalnie hamuje, hamuje tak średnio i tak jak normalny samochód w manualu, powiedzmy po wrzuceniu na luz, czyli ten samochód się toczy, ale wtedy mamy o wiele mniejsze ładowanie. A ładowanie jest dosyć istotne w tym samochodzie, ponieważ zasięg tego auta realny to jest około 300-350 km. Warto puszczać tę nogę i wtedy nam się trochę tej energii zwraca i te baterie nam na dłużej po prostu wystarczają. Jeżeli już o samym panelu mówimy, to nie wiem jak was, nie wiem jak innych ludzi, którzy są jakby podnieceni trochę tymi wszystkimi nowinkami technicznymi, mi ten panel w ogóle nie leży. Nie dlatego, że to jest po prostu płaska konstrukcja i nic się tutaj nie dzieje. Nie też dlatego, że ma 17 cali i jest po prostu taki trochę przerost formy nad treścią, bo tnie się jak stary Android. Mnie denerwuje to, że to jest taka trochę hipokryzja inżynierów Tesli, inżynierów w ogóle wszystkich właściwie samochodów teraz nowoczesnych, które mają jakieś dotykowe klawisze i tak dalej. Bo z jednej strony robi się autopiloty i wszystkie te systemy, to wszystko, wszyscy producenci do swoich samochodów wkładają, Tesla oczywiście również, a zabiera się kierowcy podstawową rzecz, jaką jest po prostu patrzenie na drogę. Wszystkie podstawowe funkcje Robi się z poziomu tego tutaj panelu. Nawet takie rzeczy jak ustawienie temperatury. Nie możesz po prostu ręką się tutaj dojechać ręką gdzieś do pokrętła jakiegoś i na przykład przekręcić, spojrzeć, aha, jest 21 stopni, ok. Nie, musisz się spojrzeć na ten ekran, zobaczyć, czy trafiłeś w strzałeczkę. O, jest 19,5. I teraz ile razy musiałeś spojrzeć się na panel, a nie na drogę? Dla mnie bardzo słabo i to nie tylko o Teslę chodzi, o Teslę głównie, bo tutaj wszystko się obsługuje z tego, ale o wszystkie nowe samochody, które nie mają standardowych pokręteł, standardowych przycisków, tylko mają właśnie wszystko na płasko i trzeba ten wzrok z drogi odrywać. Dla mnie słabizna. Druga sprawa, że te 17 cali bije potężnym światłem. Bije tak dużym światłem, że może rozpraszać uwagę już nawet nie gdy szukamy jakiejś funkcji i tak dalej, tylko po prostu z samego tego, że nam tutaj 17 cali LCD bije po prostu po oczach. Oczywiście są na to sposoby. Wchodzimy w taką kontrolkę tutaj, w ten przycisk Controls i tutaj mamy wszystkie ustawienia całego samochodu, ale skupimy się teraz właśnie na tym wyświetlaczu. Jasność może być automatyczna, bądź też możemy ją ustawić jaką chcemy, czyli ona teraz już na 0 już mniej bije, czyli już jest bardziej przyjemna dla oka, tak? Ale jeżeli mimo tego, że ona nawet jak jest ciemna, to nas denerwuje, to możemy sobie zrobić na nocny panel i on wtedy jest taki. Ale jeżeli ktoś lubi nowinki techniczne, jeżeli lubi takie dotykowe rzeczy, jeżeli ten design mu się podoba, no to mimo wszystko ten wyświetlacz jakieś plusy ma. Jednym z nich jest na przykład, tutaj jak klikniemy sobie w ten znaczek Tesli, to nam się wyświetla właśnie samochód, którym jeździmy i teraz tutaj po przesunięciu tego na dół pokazuje nam się takie wow. I po kliknięciu na przykład w Marsa na nawigacji zamiast Ziemi mamy Marsa właśnie. Tutaj to jest kolorowanka. Teraz możemy sobie kliknąć i na przykład zostawić autograf w Tesli. Zajebiste. Z ciekawych funkcji, no to możemy sobie pooglądać YouTube'a. Zobaczcie, mamy tutaj przeglądarkę. Wbijamy sobie na kanał pewnego mało znanego YouTubera. Lagi, ale nie wiem, czy to wynika z oprogramowania Tesli, czy po prostu z tego, że jest słaby internet. I teraz klikamy na przykład w Galanta albo na przykład w wasz ulubiony odcinek z Fabią i Focusem. I chyba nie obejrzymy. Kurwa, 500 tysięcy za takie coś. Przecież to telefon za 100 zł lepiej chodzi.
Dobra, w oczekiwaniu, aż nam się filmik tutaj załaduje, chociaż pewnie się nie załaduje, mamy jeszcze różne możliwości innych multimediów, mianowicie kamera cofania, no to wiadomo, nawigację to już Wam pokazywałem. I tutaj mamy jeszcze wykresiki. Nie jest to wcale wykres na giełdzie tego, jak złoty się trzyma. To jest wykres tego, jak jeździmy. Dużo przyspieszenia i hamowania, przyspieszenia i hamowania. Mamy oczywiście standardowe radio, ale mamy też Spotify. I na Spotify rzeczywiście, jeżeli mamy tutaj zasięg, zobaczcie, tutaj mamy normalnie włączonego Bluetootha i mamy zasięg, normalny internet i całe Spotify mamy praktycznie za darmo.
Straight some real niggas, no Cristal or Hill figures. A bunch of ignorant little niggas. Then started back snapping. I hit the trap today. I'm gon' hit the club tonight. Yeah, I hit the trap today. I'm
No ale pierdolę wam o tym panelu, który właściwie nikogo nie obchodzi, bo tak naprawdę w Tesli modelu S najważniejsze jest oczywiście przyspieszenie, a przyspieszenie jest mega zajebiste z dwóch powodów. Pierwszy to jest oczywiście moment obrotowy, który jest dostępny od zera i wynosi 600 Nm. Auta, które mają 600 Nm, to są pokroju, nie wiem, GTR-a, Gallardo, Corvetty, którą w sumie też mieliśmy, to tam jest troszeczkę mniej, bo tam jest około chyba 450. Także rodzinny samochód, do którego zapakujesz 5 osób, a właściwie nawet 7, to to auto przyspiesza do setki w ciągu 4 sekund, niecałych. Przy trybie Insane, który też tutaj można włączyć, bo też są różne tryby przyspieszania, bo oczywiście nie zawsze potrzebujemy tego mega przyspieszenia, ale w trybie Insane od 0 do setki przyspieszenie wynosi mniej niż 4 sekundy. Także to już robi wrażenie, a samochód waży 2200 kg. Mamy 0. Startujemy. O! I stuwa. I już stuwa. Czajcie to od zera? Masakra. Żeby troszeczkę lepiej Wam zobrazować przyspieszenie, jakie mamy w modelu S, postanowiliśmy zrobić niezależny test, ponieważ same przeskakujące cyferki na liczniku, czy też moja głowa lądująca w zagłówku, być może nie do końca oddaje Wam charakter tego auta.
Przyspieszenie, moc i tak dalej zależy w głównej mierze od tego, co tam właśnie z tyłu na klapie mamy napisane. W tym modelu akurat jest napisane p85d. D to znaczy, że ma dwa silniki, czyli jeden z tyłu, drugi z przodu, dlatego ma napęd na 4 koła. A co znaczy to 85? Już Wam tłumaczę. 85 oznacza pojemność akumulatorów, w tym przypadku 85 kWh. Ma to w głównej mierze wpływ na zasięg auta. Literka P natomiast oznacza wersję Performance, czyli nieco usportowioną względem zwykłego modelu S. D, tak jak już mówiłem wcześniej, oznacza Dual Motor. Podczas jazdy mamy tutaj cały czas narysowaną naszą Teslę, nawet w takim samym kolorze, w jakim posiadamy. Jeżeli mamy białą Teslę, to tutaj mamy białą Teslę narysowaną. Tutaj ona, te wszystkie czujniki sczytują linie, krawężniki nawet czasami. Pokazują nam inne samochody. Jeżeli się zbliżamy, to nam pokazuje, że mamy inny samochód. Pokazuje nam drogę, po której jedziemy. Jeżeli przekraczamy tę drogę, to nam oczywiście kierownica drży, czyli taki asystent pasa ruchu, ale bardzo zaawansowany, bo ciągle widzimy ten samochodzik tutaj. Ciekawą opcją w sumie by było, gdyby ten monitor się przeniósł tutaj i na przykład wzrokiem można by było coś tam nim robić. Że jak się skupiasz na jednej... To było chyba w starym Shaisungu kiedyś, w którejś tam chyba wersji, że jak się skupiałeś na jednej ikonce, to na przykład się ta ikonka odpalała. Więc można by tak przyszłościowo zrobić, że tutaj ci się wyświetla cały monitor, jak się skupiasz na jednej rzeczy, to ona ci się otwiera i w ogóle taki, wiecie, przekaz myśli. <laughs> Ej, no nie ma się co śmiać, naprawdę nie ma się co śmiać, bo jeszcze 15 lat temu nikt by nie powiedział, że ktoś, jakakolwiek firma stworzy duży, fajny samochód, w którym pomieścisz całą rodzinę, zabierzesz ją na wakacje i nie zapłacisz ani złotówki za paliwo, bo będzie elektryczny. I wcale nie będzie to Melex. Pozdrawiam Mielce. Wszystkich z Mielca pozdrawiam. Dosyć pierdolenia, teraz wam pokażę najciekawszą funkcję dokładnie w tej Tesli, bo nie wszystkie mają. Autopilot. Włącza się go w następujący sposób. Najpierw włączamy tempomat, czyli taką trzecią dźwigienką, która tutaj mamy przy kierownicy. I teraz pierwsze kliknięcie nam włącza tempomat, czyli teraz dokładnie jedziemy 69 na godzinę, to sobie zmniejszymy, bo się boję tak szybko jechać. Dobra, jedziemy 60 na godzinę i teraz drugi raz dociągamy do siebie tą dźwignię podwójnym kliknięciem i teraz autopilot nam się włączył. Na niebiesko nam się tutaj zaświeciły te linie, o których wam prędzej mówiłem. I Tesla jedzie sama. Zobaczcie, nóżki mam tutaj. Tutaj mam ręce. I Tesla jedzie sama. Na autopilocie. Teraz akurat mamy prostą drogę, nic się nie dzieje. Do nas się coś tam zbliża. I no każdy by powiedział, że w sumie po prostu ma dobrze zbieżność ustawioną, dlatego jedzie prosto i dlatego nic się nie dzieje. Ale za chwilę będzie zakręt i zobaczycie, co tutaj się zacznie dziać. I teraz no w sumie ufam Tesli.
Zobaczcie. Widzicie, jak kierownica skręca? Zobaczcie. Nawet zwolniła, bo wiedziała, że nie wyrobi się w zakręt. O, masakra. Jedziemy 50 na godzinę. Uwaga, zbliżamy się do samochodu, zbliżamy się do samochodu. Hamuje. Sama. Sama. Nóżki mam tutaj. Ona sama zahamowała, zobaczcie. Zatrzymała się. Rozumiecie to? Samochód się zatrzymał. Sam. I się nie popsuł. Zapaliło się teraz zielone i zobaczymy, co się stanie. <laughs> No kurwa. <laughs> 80. O, teraz jest jeszcze jedna ciekawa rzecz, właśnie, którą teraz zauważyłem. O, mam dotknąć kierownicy. Dobra, już teraz już nie muszę trzymać. Znaki. Tesla czyta znaki, tak jak robi to większość teraz nowoczesnych samochodów, ale Tesla czyta znaki i wklepuje je do tempomatu. Czyli teraz przekroczyliśmy 50 i ona nam tutaj pyknęła 50 i ten tempomat, który mieliśmy zadany na 80 na godzinę, to ona nam zmniejszyła go do 50. Czyli on jest tak mądry, że jadąc na tym autopilocie nie przekroczymy prędkości, na przykład w terenie zabudowanym. Teraz była 70, auto nam przyspiesza samo. Te podświetlenie, ta biała obramówka mówi nam o tym, żebyśmy dotknęli kierownicę. Słyszycie ten dźwięk? Tesla właśnie takimi komunikatami nam mówi, żebyśmy sprawdza, czy w ogóle tutaj jesteśmy, czy nie zemdleliśmy, czy nic nam nie jest. W nowszych modelach Tesli jest nawet tak skonstruowany jest ten autopilot, że mamy nawet tutaj w tym miejscu gdzieś kamerkę, która patrzy, jak my się zachowujemy, tak? Czy nie śpimy, czy patrzymy na drogę, czy tutaj kontrolujemy, czy bawimy się tym naszym monitorkiem i tak dalej. Więc ten system jest jeszcze bardziej zaawansowany. Tutaj jest jakby taka średnio zaawansowana opcja. A mnie coś gryzie. Autosteer unavailable for the rest his this drive. Autosteer, coś się skasztaniło. Jadę 80 na godzinę i tak powiem wam, trochę strach. <laughs> Mimo wszystko. Nie wiem, czy to jest przyszłość, czy tak powinna wyglądać przyszłość motoryzacji. Nie wiem, czy to jest bezpieczne. Powiem wam, że nie wiem. Nie wiem. Na chuja tu. Mogłem puścić kamerę, a ona by se sama jechała, nie? W sumie. Powiem wam, że wieloma tymi samochodami, dzięki kanałowi, dzięki wam, oczywiście, moi drodzy widzowie, wieloma samochodami miałem okazję się przejechać, naprawdę. I GTR-em, i Gallardo, i Italią, i Viperem, i tak dalej, i tak dalej. I naprawdę te samochody robią na mnie piorunujące wrażenie, no dziwne, gdyby nie robiły, tak? Są mocne samochody, które dają przyjemność z jazdy.
I tak naprawdę większość rzeczy już powszednieje. Większość rzeczy jakby nie zaskakuje, nie dziwi, te przyspieszenia już, te przeciążenia już nie robią takiego wrażenia. I powiem wam, że na mnie wrażenia nie zrobiło tyle przyspieszenie tego samochodu, które jest oczywiście imponujące, ale tak jak mówię, no po tych wszystkich samochodach troszeczkę to powszednieje, ale ten autopilot, no ja jestem rozjebany, naprawdę. Masakra. Do tego można by dorobić nawet taką teorię, że samochód jedzie ci do domu, a na przykład jakiś haker wbija ci inny adres. Że tak jak teraz są kradzieże samochodów, że wiecie, podbija ktoś z laptopem albo z jakąś tam skrzyneczką i otwiera, wsiada, odpala, bo bezkluczykowy dostęp i odjeżdża. To w przyszłości będzie tak, że porwania będą tak wyglądać. Wiesz, gość wsiądzie do własnego samochodu, oni go zatrzasną i samochód pojedzie w to miejsce, w które oni zadadzą mu, temu autu w sensie. Straszna przyszłość, co? No, też mnie to przeraża. Że miał być śmieszny test, miało być fajnie, a tu wyszły jakieś chore teorie spiskowe, reptilianie i tak dalej, i tak dalej, więc może wróćmy już z tej trasy, wyłączmy autopilota i skupmy się jeszcze na samym spasowaniu elementów. Jakość wykonania. Ona na pierwszy rzut oka wydaje się dosyć, dosyć fajnie poskładana, ta Tesla, bo tu jest wszystko takie o alcantara, takie fajne obszycia, skóra biała, znaczy jasna, kremowa, taka jakaś, takie drewno ala coś, które jest oczywiście plastikiem. Generalnie zajebiście. Czujemy się tutaj, że jest taka klasa premium. Dopóki nie zaczynamy robić czegoś takiego. Zobaczcie. Klasa premium. Szpara jak w zębach u Georgii May Jagger. Zobaczcie. Masakra. Druga sprawa tutaj. Spasowanie elementów gorsze niż w Mondeo. Zobaczcie. Auto za 500 000, przypominam. Ja rozumiem, że jest elektryczne, że baterie są drogie i ta cała technologia dużo kosztuje, ale to jest auto za 500 000. Oczekiwałbym tego, żeby tu mi się deska rozdzielcza jednak mimo wszystko nie trzęsła, no bo ja rozumiem, że to jest nowy samochód, ale jeżeli on będzie działał tyle, ile Tesla mówi, że będzie działał, no to za 15 lat nie wiem, jaki ten plastik z siebie będzie dźwięk wydawał. Także to jest troszeczkę dla mnie... Na pierwszy rzut oka mówisz wow, a na drugi rzut oka stwierdzasz kurwa, tandeta. Prawda boli najbardziej, wiem. No i oczywiście nasz szyberdach. Otwieramy sobie na przykład na 56% i on nam się tutaj ładnie wysuwa. Nie możemy, nie ma tutaj żadnych przycisków, tak jak to zawsze w każdym samochodzie praktycznie jest, czyli gdzieś tutaj. Tylko wszystko tutaj z tego. Możemy sobie też na 100% otworzyć i on się... O!
Teraz mógłbym jeździć. Już mamy poruszony temat autopilota, to mówiłem wam, że tutaj różne takie ciekawe opcje się włącza. Jedną z nich jest tak zwana tęcza, którą włącza się w ten sposób. Nam tutaj każe włączyć tempomat oczywiście, autopilota, klikamy dwa razy. On nam się tutaj do 90 rozpędzi, uruchomił nam się już autopilot, puszczamy i teraz zobaczcie. 4 razy szybko klikam tempomat, raz, dwa, trzy, cztery. I co tu się stało właśnie? Wesoła tęcza! Ej, ej, ej! <laughs> To jest chyba dla ludzi, którzy są zbyt mocno zjarani, żeby jechać i prowadzić. Wtedy włączają sobie taką tęczę i jest kurwa wesoła Tesla. I to, co teraz słyszycie, to nie jest wcale radio, ani nie jest wcale Spotify. To jest po prostu jakby podłożony dźwięk pod właśnie tą radosną tęczę, która tutaj nam kurwa <laughs> w ogóle masakra. Tesla niestety już ledwo zipie, tak więc trzeba ją podłączyć do prądu. A teraz nie pozostaje mi nic innego jak podłączenie Tesli i zakończenie tego odcinka. Tak więc trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, ja czyli Kickster. Cześć!